I teraz ja właśnie zdjąłem, zdjąłem, zwał jak zwał, maseczkę na usta. I teraz tak, wiele osób popełnia bardzo duży błąd, ponieważ nakłada sobie taką maskę hydrożelową na przykład na usta i nie nakłada po tym nic i twierdzi, że sprawa jest załatwiona. A później wielce zdziwienie, że usta są bardziej przesuszone, a wręcz piekące. Prawda jest taka, że baza recepturowa masek do ust jest to nasączenie ich humektantami, substancjami przenikalnymi, aby właśnie dostarczyć w głębsze warstwy skóry substancje aktywne. Nie żeby działały one na chwilę. I jeżeli po zastosowaniu takiej maski na usta nie nałożycie emolientu ani balsamu do ust, te składniki Wam wyparują, plus zabierając Wam wilgoć z ust. Więc zawsze po masce na usta kładziecie balsam do ust, błyszczyk, cokolwiek tłustego i zamykacie składniki w ustach. Więc dzięki temu Wasza maska, która była zastosowana na usta, lepiej działa i składniki są chronione. Koniecznie wypróbuj ten trik.